No wiesz, ja to przytyłem, bo mam chorą tarczycę i biorę leki. Serio? Mam już dość ludzi, którzy swoją nadwagę zwalają na choroby albo tabletki. Powiedz mi do jasnej cholery, czy choroba przychodzi w masę i wpycha ci te batoniki do buzi? Czy wczorajsza pizza albo przedwczorajszy kebab, którym zapychałeś się zresztą przy mnie, był wpychany w ciebie przez chorobę? Nie, to ty zadecydowałeś, co jadłeś.
Ja mam trudniej niż ty, przecież ty zawsze byłeś szczupły.
No właśnie nie, nie zawsze byłem szczupły, ale w końcu się obudziłem i zamiast zwalać winę na wszystko dookoła, zrozumiałem, że to była moja i tylko moja wina. Czysta głupota i złe wybory żywieniowe. Może i rzeczywiście masz trudniej, ale wybór, co spożywasz, zawsze należy do ciebie. To przecież od ciebie zależy, czy jesz pizzę, czy normalny, zdrowy obiad. To od ciebie zależy, czy między posiłkami zjadasz tego cholernego batonika, czy wybierasz jakieś owoce jagodowe, które nie zawierają praktycznie w ogóle cukru. To od ciebie zależy, czy na śniadanie zrobisz sobie jajecznicę, czy znowu kanapki z nutellą.
No ale przecież to nie jest takie proste.
No właśnie, że jest. To nie choroba, ani żadne leki nie wciskają w ciebie śmieciowego jedzenia. To ty je wybrałeś. Więc przestań gadać bzdury i przestań szukać głupich wymówek, bo naprawdę nie da się tego słuchać.
No właśnie, że ty gadasz bzdury.
Pamiętaj, to od ciebie zależy, jakie wybierasz żywienie. To, że zmagasz się z jakąś chorobą albo przyjmujesz jakieś konkretne leki, nie oznacza, że musisz zmagać się z nadwagą. Nadwagę powoduje nadwyżka kaloryczna, którą sobie sam fundujesz złymi wyborami żywieniowymi. I zaufaj mi, nadmierna tkanka tłuszczowa wcale ci tego wszystkiego nie ułatwi.